Viperek, jebany człelek, jak się urodził, nawet matka opuściła go, jest tak brzydką kurwą, że jedyne, kogo zaliczył, to dziwkę za stówę. Yo, yo. Jest tak rozjebany, że Marcel to przy nim Sigma wyjebała mu nawet skopa z burdelu dziwka, yo, aż wypadła mu jedynka na widok dziewczyna. Viper wali konie, aż wyjebała mu z liścia Sonia. Viperek, Viperek, jebany człelek, jak się urodził, nawet matka upuściła go, jest tak brzydko kurwą, że jedyne, kogo zaliczył, to dziwkę za stówę, yo. Jest tak rozjebany, że Marcel to przy nim Sigma wyjebała mu nawet skopa z burdelu dziwka, yo, aż wypadła mu jedynka na widok dziewczyna. Viper wali konie, aż wyjebała mu z liścia Sonia. Yo, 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 yo. Viper wali konie, aż wyjebała mu z liścia Sonia.
Bardzo cię proszę za długo nie grać, dobrze? Ty się już wykąpałeś? Byłeś pod prysznicem czy nie?
Tak.
Pod prysznicem byłeś? Pod prysznicem byłeś czy nie?
Daj mi.
Czy w wannie?
Tak.
Prysznic czy wanna?
Ile ci mam mówić? Ile mam ci mówić, że prysznic? Gram z kolegami, a ty mi robisz wstyd.
Bardzo, bardzo dziękuję.
Wstyd mi robisz.
Dobrze, Adaś.
Dobrze, wszystko dobrze.